Teraz, kochani koledzy, Henryk Elektryk zademonstruje wam, jak zrobić przedłużacze do odpalania samochodu. <laughs> Każdy kupuje w sklepach takie przewodziki rozruchowe, takie cieniutkie. A teraz jak się napatrzyłem, przyszła zima, koledzy chodzą, kombinują, biegają wokół samochodu, a te przewody się palą. A najprościej to jest kupić o, dwa przewodziki. No, na przykład szesnastki, linka, izolowane. I jak się ma jakieś tam krokodylki, to mam jakieś stare krokodylki. No to mogę zademonstrować, jak to podpiąć. Krokodylki, te to już używane, ale pominijmy to w tą stronę. Odizolujemy sobie przewodzik. O, proszę. Wkładamy do krokodylka. Zaciskamy. A, najlepiej jeszcze zlutować. To będzie miał dobry styk. A, przewody można sobie kupić, na przykład trzymetrowe, żeby od samochodu do samochodu starczyły wygodnie. A i w taki to sposób można zrobić sobie przewody rozruchowe bardzo dobre, które się nie popalą i nikt nie będzie miał problemu z, z uruchomieniem samochodu. Taki jeden tu bałwan kolega chodzi, samochody się prawie palą, bo przewody się palą. No to jak to wygląda? Każdy biedny w strachu, a to proszę bardzo, taki się na pewno nie schajsuje. Dziękuję.